Cześć, tu Jarosław. Po ostatniej wycieczce na Luboń Wielki w burzy i deszczu przyszła kolejna kolejną. Również pogoda nie rozpieszcza, a będzie to góra Trupielec. Wychodzimy z miejscowości czy z miasta Dobczyce. Widzę, jest parę osób. Z tego co widzę, 5. Jest dopiero za 10 ósma. Także może jeszcze ktoś dojdzie. O 8 wychodzimy. Trasa około 7 km. Czas dotarcia na Trupielec jakieś ponad 3 godziny. Także zapraszam. Dzisiejsza trasa na Trupielec zaczęła się dość nietypowo. Mianowicie organizator nie zezwolił, żeby grupa szła szlakiem po drodze powiatowej. Także zostaliśmy dowiezieni praktycznie pod sam las. I także idziemy w górę, raz w górę, raz w dół. Trasa będzie liczyć 6 km. To jest jakieś 3 godziny. O, a tutaj pasieka w lesie. Piękne. Także trasa będzie liczyć 6 km. Również w drodze powrotnej też coś około 6 km. Także dzisiejszy dzień spędzony na trasie liczącej ponad 12 km. I takie wycieczki to ja lubię. Do usłyszenia na szczycie, chyba że po drodze będzie coś ciekawego. No, według znaku jeszcze 45 minut. I tak z żółtego szlaku przechodzimy na niebieski. Czyli gdzieś tutaj. Trupielec jakieś 15 minut.
Doszliśmy właśnie na Trupielca niebieskim szlakiem.
No, spacerek. Jak co tydzień? No.
Dobra, to cię potem wyłapię.
Jak jest dużo ludzi, to zawsze coś.
To wakacje u babci. Najlepszy sposób na spędzenie. Tak? No. Dobrze. I to jest Szkocja? Irlandia. Irlandia. Dobrze. Okej.
Pod uwagę. Jak panowie skończą te czynności, te zajęcia, to bym prosił, żeby jeszcze przed mszą świętą. Pamiętajcie również o tym, że robimy, proszę Państwa, zdjęcie zbiorowe. Śpiewamy.
Później będzie jeszcze za mnie odpuść. Nie, bo
Przasławia czy Poznachowic Dolnych. Warunki są te same. Ja idę gdzieś tam z przodu. Jacek, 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 gdzie jest Jacek? Idzie z tyłu i popędza całe towarzystwo. To zapraszam, zapraszam, trzymajmy się jakoś w grupie, bo tam autokar na nas będzie czekał koło Arkadii.
Według przewodnika na tym wzniesieniu jest Ostryż. Nie ma tabliczki, ale szczyt jest zaliczany do Korony Beskidów Myślenickiego. Przewodnik stwierdził, że nie ma tabliczki, a jednak kto szuka, ten znajduje.
Beskidu Wyspowego, bo Grodzisko to wiecie, gdzie jest, jak chodzicie. Z tyłu tam Ciecień był, Lubomir. To te szczyty, gdzie corocznie się akcje odbywają. Do 7 kilometrów przedpołudniowych dorzuciliśmy kolejne 6, czyli 13, to taki średni spacer niedzielny. Do Dobczyc jest około 6 kilometrów. Ja nie wiem, jak wy tam znacie tą okolicę, ale w rynku się chyba staniemy przy zaporze na parkingu. Domyślam się, że tam samochody chyba macie, czy jakieś inne potrzeby? Koło kościoła?
Tak, koło kościoła.
Dobrze, to zatrzymamy się w rynku koło kościoła. I tak nam miły dzień minął w towarzystwie pana Szynalika też. Dzięki Bogu, że ktoś taki jest, kto taką akcję fajną rozkręcił, bo to naprawdę jest bardzo, bardzo promujące te nasze tereny. Jeszcze kiedyś, parę lat temu, to tu psa z kulawą nogą na tych szlakach trudno było spotkać. Jesienią to często myśliwych może, ewentualnie grzybiarzy, ale turystów to raczej nie. No, w tej chwili turystów jest sporo i we wszystkich porach roku, i zimą, i wiosną, i latem, i jesienią. Także fajnie, że przyjeżdżacie. Przyjeżdżajcie jeszcze, jeszcze częściej, czy często. Dziękuję Wam bardzo. Do widzenia, do usłyszenia. Zaglądajcie na stronę PTTK Oddział Dobczyce. Tam są nasze wyprawy. W tej chwili realizujemy przejście głównego szlaku beskidzkiego. Już mamy troszkę tych kilometrów. Za 2 tygodnie kończymy zdobywanie Korony Gór Polski, a potem zobaczymy, co dalej. No, Koronę Beskidu Wyspowego już mamy z głowy. Gdyby byli chętni, to zaczniemy następną edycję. Albo 102 Wyspy, co tam komu. Wsłuchujemy się w potrzeby klientów. Jest taka potrzeba, to jest wyprawa. Wędrujemy cały Boży Rok, nie tylko w lecie, ale i w zimie. Dla niektórych to jest odkrycie, że można w ogóle po górach chodzić w zimie. To ostatnio taka jedna z naszych pań mówi, no nigdy, mówi, nie myślałem, że w zimie można po górach chodzić, a jest tak pięknie. No to akurat w Gorcach takich ośnieżonych było, także to każdego potrafi ująć tym czarem. Dzięki, bo zagadam i już do Dobczyc dojeżdżamy. Do widzenia.
I takim oto sposobem Z Trupielca przez Ostrzyż, Glichowiec wróciliśmy na miejsce zbiórki do miasta Dobczyc. Na tym kończę. Pozdrawiam wszystkich. Zapraszam na kolejne filmiki. Do usłyszenia. Cześć.